Halo, siemanka. Dzisiaj mam dla Was do pokazania ciasteczka Mochi. Ok. Mochi są różne. To są ciasteczka. Można też kupić mochi, że w środku jest, przepraszam, lód. Mrożony mochi jest. Pierwsze wytłumaczę Wam, co to jest mochi. Mam website wyciągnięty. Mniej więcej ja sam wiem, co to jest, ale chcę Wam bardziej dokładniej tak wytłumaczyć. Mochi to jest japoński ciasteczko ryżowe, zrobione z ryżu mochigome, który to jest krótki, ziarnisty ryż i ma dużo bardzo gluten w sobie. Jest on bity, tłuczony, miażdżony i później jest robiony w ciasteczko, trochę tam wody pewnie dodają. I jak Japończycy robią mochi, to było ceremonię do tego mają, która się nazywa Michotsuki. Czy jak to inaczej się wymawia. Te mochi, co ja dzisiaj zakupiłem, tutaj będą chyba 4 różne smaki. Także każdy jeden spróbuję. Będziemy mieli, tutaj jest na pewno red bean, zielona, red bean to jest czerwona fasola, zielona herbata. O, przepraszam, ten będzie red bean, a ten będzie taro. I pewnie waniliowy. No ale okej, zaraz zobaczymy w środku. A pierwsze zobaczę, jakie mamy dane nutrition. Jeden kawałek tego zawiera 44 kalorie, czyli nie jest tak źle. 3 kalorie z tłuszczu. A następna większa rzecz to jest sodium 11 gram. Carbohydrates, czyli odmiany cukru tej 10 gram, zwykłych cukrów, prostych cukrów rafinowanych jest 5 gram. No i witamin tutaj za bardzo nie będzie, no ale tam powiedzmy możemy mieć jakieś benefity z herbaty zielonej, tylko minimalne, bo tu dużo cukru jest, także to jest ciasteczko, to nie jest lecznicze. No ale okej, otworzę to i zaraz zobaczymy, co w środku się dzieje. Jak widzicie, zapakowane jest w pojedynczych paczuszkach, czyli dobrze, bo jak się otworzy, to nie trzeba więcej tego, nie trzeba szybko tego jeść. Cała ta paczka była dosyć tania, bo ta paczka cała kosztowała mnie 3,5 dolara, a tutaj jest 42 czy 44 kawałki.
O, przepraszam, 22 kawałki. To tak czy inaczej jest dosyć ich dużo, nie? Ale okej, wezmę po jednym każdego smaku. I zobaczymy, co tu się dzieje. Okej. To mamy tak. Pierwszy mochi, co otworzę, będzie sezamkowy. Tutaj, jak widzicie, pisze Sesame Mochi o smaku sezamkowym. Mochi na zewnątrz zawsze jest ten sam smak, to jest tylko ta skorupka ryżowa i w mące ryżowej też. I ona jest bardzo taka ciągnąca, jak widzicie. Czuję się konsystencją jak może nieupieczone ciasto, albo kiedyś w Polsce takie pianki były do jedzenia. To coś w tym stylu. Ta warstwa mało ma smaku, bo to jest tylko ryż. A w środku, jak widzicie, jest pasta sezamkowa. Ale te sezamki są pieczone, to nie są zwykłe sezamki, pieczone, czyli ma bardzo dużo smaku sezamu. Jest bardzo smaczne. To jest takie bardziej żujące, tak jak coś jak mamba byś jadł. A bardzo dobre w smaku. Niesamowite. Okej. Okej. Następny mochi. Jest o wiele więcej smaków niż myślałem chyba. I w ogóle inne niż myślałem, bo po japońsku piszę na zewnątrz, także nie wiedziałem, co tam pisze. Peanuts mochi. Czyli to te orzeszki peanuts. Ja nie pamiętam, jak po polsku one się nazywają. Na dole napiszę dla was, zobaczę, jak to się nazywa po polsku ten orzech. No ale okej. Zobaczymy. Tak jak zwykle mochi jest zawsze takie same na zewnątrz. I w środku jest wypchane pastą tych orzechów. Jest dobre. To jest tym masłem tym peanuts wypchane. Masło jest dosyć dobrej jakości. Super rzecz. Ok.
To jak mówię, bardzo ciągnące jest. Szczególnie z tym peanut butter. To skleja ci buzię. Łyka trochę wezmę napoju, bo suszy mnie. Ale okej. Jedziemy do przodu. Następne mochi jest, po prostu piszę fruit mochi, czyli mochi owocowe. No i na rysunku mamy pomarańcze i truskawki. Zaraz zobaczę, jak w środku. Na zewnątrz te mochi zielone jest. Okej, to akurat w tej paczce te mochi jest trochę inne. Dodali smaku do samego mochi. Smak jest taki jak zielona cytrynka. Te limes co są. Normalnie, tradycyjnie mochi to zawsze co kupowałem, to było tylko białe. No ale okej, tutaj jest trochę inaczej. I to jest inna konsystencja. To właściwie to nie jest mochi, to jest galaretka. Zobaczcie, tutaj to jest galaretka na tym. Bo nawet inaczej wygląda, jak widzicie. Przezroczyste bardziej jest, okej. To jest takie galaretka coś jak Haribo, te misie, ale o wiele miększa. W środku ma dwa wypchania, białe jakieś i pomarańczowe. Ale to w smaku jest kiszkowate trochę takie. Nie jest to złe, ale w porównaniu do tych innych to jest zero warte. Ale okej, zobaczmy następny. Yam mochi. Czyli yam mochi. To ja myślę właśnie będzie albo ube, albo taro. Najprawdopodobniej już ube, bo to jest fioletowe. Ube to jest korzeń taki. Przeważnie do deserów używany. Jest dosyć smaczny. Dużo ciast azjackich z tego ube jest robione. Na zewnątrz mamy mochi.
Dosyć dobry w smaku. A to nie jest ube. To może jest słodki ziemniak, bo taki sam kolor ma jak słodki ziemniak i trochę smak podobny. Ale okej, zobaczę jeszcze, czy jakieś inne smaki tutaj są. I ten jest bardzo dobry. Ten, co teraz jadłem. Okej, mamy red bean, czyli czerwoną fasolkę. Peanut to jadłem. Mamy taro. To jest też korzeń. Tutaj red bean. To jeszcze mamy chyba dwa smaki, tylko inne. To wszystkiego razem będzie 6 różnych smaków. Także dosyć dobra pakieta. 6 smaków, czyli jest do urozmaicenia trochę. Następne co spróbuję ten taro. To jest korzeń taki, jak widzicie tutaj. On też jest używany dużo do deserów. Lody z niego robią, różne takie rzeczy. No ale okej, zobaczmy. Jest bardzo smaczny w smaku. Niestety przepraszam, ale nie mam nic polskiego do porównania w tym smaku, dlatego nie mogę wam wytłumaczyć, jak to smakuje, ale jest bardzo dobry smak. Dużo tych rzeczy niestety azjatyckich to smaki jest ciężko do wytłumaczenia, bo w Polsce, przynajmniej jak ja w Polsce mieszkałem, nie było takich podobnych do tego rzeczy. Ale jest bardzo smaczne. No i ostatni jest czerwona fasolka mochi, czyli red bean mochi. To jest po prostu czerwona fasola z dodatkiem dużej ilości cukru. Tak samo dużo azjatyckich lodów jest takich, dużo azjatyckich ciast, deserów zawiera czerwoną fasolę.
To nie jest moje ulubione, dlatego że to, tak jak mówię, to jest po prostu zwykła fasola z dużą ilością cukru. I ma taki smak. Po prostu fasola i cukier. Także tego też nie polecam smaku. A tak jak mówię, w tej paczce było 6 różnych smaków, z nich 4 są zajebiste, przepraszam za słowo. Bardzo wam polecam spróbować mochi. Wątpię, czy znajdziecie idealnie tą paczkę, co ja pokazuję dla was. Ale wszystkie mochi na zewnątrz praktycznie mają ten sam smak, bo to jest tylko ryż bity. Także bardzo, bardzo wam polecam. A którego dnia zakupię lody mochi, wam pokażę. Bo też są bardzo dobre. Jeszcze lepsze od tego. No nie od tego, bo ten jest kicha. No ale ogólnie lody są o wiele lepsze. No ale okej, mam nadzieję, że zobaczyliście coś nowego, czego wcześniej nie widzieliście. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wasze views są jak zwykle mile widziane, komentarze są mile widziane. Życzę wam miłego dnia. Na razie.